Drodzy moi, przychodzimy do Chrystusa, by On nas ratował od tej codzienności, by nas prowadził wciąż ku świętości. Eucharystia to czas, kiedy Bóg obdarza nas tym darem zbawienia, a więc świętością. Oddajmy Mu swoje serca we władanie.
Czytanie z księgi proroka Sofoniasza. Szukajcie Pana, wszyscy pokorni ziemi, którzy pełnicie Jego nakazy. Szukajcie sprawiedliwości, szukajcie pokory. Może się ukryjecie w dzień gniewu Pana. Zostawię pośród ciebie lud pokorny i biedny, a szukać będą schronienia w imieniu Pana. Reszta Izraela nie będzie czynić nieprawości, ani mówić kłamstwa. I nie znajdzie się w ich ustach zwodniczy język, gdy paść się będą i wylegiwać. A nie będzie nikogo, kto by ich przestraszył. Oto Słowo Boże. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła, apostoła do Koryntian. Przypatrzcie się, bracia, powołaniu waszemu. Niewielu tam mędrców według oceny ludzkiej, niewielu możnych, niewielu szlachetnie urodzonych. Bóg wybrał właśnie to, co głupie w oczach świata, aby zawstydzić mędrców. Upodobał sobie w tym, co niemocne, aby mocnych poniżyć. I to, co nie jest szlachetnie urodzone według świata i wzgardzone. I to, co nie jest, wyróżnił Bóg, by to, co jest, unicestwić, tak by się żadne stworzenie nie chełpiło przed obliczem Boga. Przez Niego bowiem jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla nas mądrością od Boga i sprawiedliwością, i uświęceniem, i odkupieniem, aby, jak to jest napisane, w Panu się chlubił ten, kto się chlubi. Oto Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy płaczą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy mówią kłamliwe wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Kochani, wędrujemy z Chrystusem drogami Palestyny, wędrujemy z Nim drogami naszego życia. To dopiero początek Ewangelii, to 5. rozdział Ewangelii Mateusza. Jezus już trochę nauczał, Jezus już trochę uzdrawiał, ale dzisiaj następuje ten moment taki przełomowy. Jezus, widząc tłumy, wychodzi na górę, żeby wszyscy wiedzieli, że ta nauka jest od Boga, że to z góry, że On jest ponad nimi. W tym znaku przestrzennym tego wykładu Pana Jezusa, tej Jego konferencji, czy wprost Ewangelii, widzimy prawdę teologiczną. Tłumy się zgromadziły, Jezus daje swoją programową naukę. I kochani, żebyśmy to zobaczyli w perspektywie biblijnej. Żydzi czekali tyle lat na Mesjasza, że przyjdzie Mesjasz, że zrobi porządek, że ich wyzwoli, że przywróci wielkość temu narodowi, że ukróci cierpienia, przywróci ludziom radość, pokój. No i przyszedł Mesjasz, siada i zaczyna mówić: błogosławieni ubodzy w duchu, błogosławieni ci szczęśliwi, szczęśliwi ci, którzy płaczą, szczęśliwi cisi, szczęśliwi jesteście, gdy wam urągają i prześladują was. Bardziej się spodziewali może słów od Mesjasza, że oto wasi wrogowie na kolanach, oto od dziś nie ma już nieszczęśliwych Izraelitów, ale Jezus nic takiego nie mówi. I co jest ciekawe, że to w zasadzie powinno ich wprowadzić w szok.
Kochani, gdyby jakaś rodzina była, nie wiem, no biedna i ojciec znalazł pracę i poszedł do pracy i cała rodzina czeka, że za miesiąc przyniesie pierwszą wypłatę. Jest, wraca z pracy po 30 dniach, a on wraca i mówi, wiecie co, pomyślałem, że jak będziemy tak sobie biedować, to będzie dla nas lepiej. No coś ty zgłupiał, no. My tu czekamy na każdy krok, a ten... Pomyślałem, że jak będziemy żyli w ubóstwie, cichości, zimnym mieszkaniu, bez lekarstw, bez nowych butów, to będzie nam lepiej, no. Byłaby chyba awantura, rozczarowanie, posądzenie o postradanie zmysłów. A co ciekawe, że Jezus jeszcze, oczywiście dzisiaj już usłyszeliśmy ten początek pierwszej wielkiej nauki Chrystusa, to jeszcze potem przez kilka stron się toczy i ona się kończy tak, że tłumy poszły za Nim. Nikt nie protestuje. Panie Jezu, co Ty mówisz? Kto jest szczęśliwy, jak go prześladują? Kto jest szczęśliwy, kiedy płacze? Kto jest szczęśliwy, kiedy tylko łaknie sprawiedliwości, a tej sprawiedliwości nie dostępuje? Panie Jezu, co to za nauka? Co to za dziwna nauka? Co to za jakaś nauka wycofania się wsteczności? My czekamy na naukę triumfu, zwycięstwa, sukcesu, siły. Ale nikt do Jezusa nie ma pretensji, tylko oni poszli za Nim. Ja wyczuwam tutaj taki mechanizm, który można spotkać dzisiaj w świecie. Bo oni potem pokażą, że oni wcale się tymi błogosławieństwami nie przejęli. Apostołowie powiedzą w drodze do Emaus, myśmy się spodziewali, że On przywróci królestwo Izraela, a On szedł taką drogą pokorną. Oni potem, ten tłum sam będzie na niego pluł i krzyczał ukrzyżuj, ukrzyżuj, kiedy on ich rozczaruje, zupełnie ich rozczaruje. Ale na początku tego rozczarowania nie widać. Wiecie, chyba mamy tutaj oznakę takiego mechanizmu. Mówi to mówi, powiedział to coś powiedział, może mi się to nie podoba, na wszelki wypadek pójdę za nim. Mój kolega kiedyś opowiadał, że słyszał w roku 88 rozmowę dwóch pań w sklepie w Żyrardowie, zapamiętam to dokładnie. Jedna pani mówi, ty należysz do tych związków tych komunistycznych? No należę. A do tej Solidarności to się zapiszesz? Bo ja wiem, może się zapiszę, bo do jakiejś zapomogi dawać czy coś. Może komuniści dadzą zapomogę, może Solidarność da zapomogę. Lepiej się zapisać. Ten Pan Jezus coś mówi o jakichś łzach, o jakiejś ale On podobno uzdrawiał. To może jeszcze będzie uzdrawiał. A co On tam mówi, to On sobie mówi. A poza tym w ogóle chciałem przy okazji odnieść się do pewnego zjawiska, które jest w Kościele, że człowiek właśnie jak słucha siebie i tylko siebie i patrzy w swoje serce, to może na coś patrzeć i tego nie widzieć. Może czegoś słuchać i tego nie słyszeć.
Kochani, Kościół jest taką świętą przestrzenią, mam tu na myśli świątynię, w której bijemy niekiedy my i księża, i wy świeccy mistrzostwa świata w rozkojarzeniu, niesłuchaniu, jakimś bujaniu w obłokach, to po prostu osiągamy nieraz rekordy. Ja pamiętam w parafii, w której pracowałem jako wikary, wyszedłem kiedyś zbierać tace i wyszedłem, dlatego tak mówię, bo też wielu ludzi w lato stało na zewnątrz kościoła. To jest w pejzażu polskim bardzo częsty widok, że 100-200 osób stoi przed kościołem. No i ksiądz też wychodzi do nich, jak to mówimy wzniośle, żeby mieli możliwość złożenia ofiary na kościół. Ja wyszedłem do nich i od razu mnie coś uderzyło, że przed kościołem panuje cisza. Ptaszki śpiewają. Był głośnik na zewnątrz, ale pan kościelny zapomniał w zakrystii nacisnąć jeden guzik i tego głośnika nie włączył. I stoi 300 osób, to już jest po kazaniu, po czytaniach, nic nie słyszą, ani jednego słowa. Ptaszki śpiewają, dzieci biegają, samochody jeżdżą, pociąg z daleka słychać. Ja mówię, bardzo Państwa przepraszam, czy ten głośnik nie działa od początku mszy świętej? Mhm. A dlaczego nikt z Państwa nie przyjdzie do zakrystii, nie powie, żeby tylko guzik nacisnąć? Proszę Państwa, co się dzieje na peronie, kiedy mówi pociąg, który ma przyjechać na peron czwarty, przyjedzie na peron 15? Co ona powiedziała? Słyszał Pan, co ona powiedziała? No nic nie słychać na tych peronach, no mówią i nie wiadomo, co mówią. Na mszy stoję, coś tam mówi, no coś tam mówi. Proszę Państwa, zaczynałem w jednej warszawskiej parafii misję. 6 rano, niedziela, pełna mobilizacja. Odprawiam mszę świętą, proboszcz mnie wita, ksiądz Pawlukiewicz, misjonarz w naszej parafii misję. Śpiewamy hymn do Ducha Świętego, proboszcz mi wręcza klucze od kościoła, symbol władzy nad parafią przez tydzień, którą będę miał. Daje mi stułę misjonarza, ja mówię pierwsze kazanie misyjne, w ogłoszeniach proboszcz zachęca do misji, podaje program misji. Wychodzę przed kościół, spotykam znajomego, starszy pan. O, ksiądz Piotr, o, panie Kaziku, co pan to porabia? Ja tu mieszkam, tak? A nawet nie wiedziałem. No to będziemy się teraz w tym tygodniu spotykać. A dlaczego? No bo misję prowadzę. A jakie misje? Był na całej mszy świętej. A jakie misje? No ja prowadzę tu misję. Tak? O, to świetnie. Mistrzostwo świata, proszę Państwa. Jak można być i nie słyszeć, mieć przed oczami swoje sprawy. Ja nie wiem, jakie on miał sprawy swoje przed oczami. Jeszcze jeden przykład. Świeży z tego roku. Mój kolega, ksiądz proboszcz w Warszawie, chodzi po kolędzie. Przyszedł do pewne starsze małżeństwo, pomodlili się, usiedli do stołu i ta pani mówi: aj, Kiedyś to jak ksiądz chodził po kolędzie, o, to było. A co takiego mówi? Albo przyszedł ksiądz, to posiedział trochę. Ten ksiądz mówi, to ja mogę posiedzieć. Ale nie, nie, to nie. To on posiedział, tak pogadał. To ja mogę z panią pogadać. A nie, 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 to nie. On tak pogadał o wszystkim. Ja mogę z panią pogadać o wszystkim. Nie, nie, to nie, to... Proboszcz mówi, zostaw księdza, bo sama nie wiesz, czego chcesz. Proszę Państwa, jak się ma takie wyobrażenie z dzieciństwa, że ten ksiądz, że te zeszyty od religii, to już się w ogóle tego księdza, który naprzeciwko mnie nie widzi i nie słyszy. Nie widzi i nie słyszy. Oni też słuchali tego Jezusa. Błogosławieni, którzy płaczą, błogosławieni, którzy, gdy cisi jesteście, błogosławieni, gdy was urągają. Tak, ładnie mówi, ładnie, ładnie mówi. To ładne porównanie powiedział. Słucham i nie słyszę. I dlatego tak za nim chodzili, bezmyślnie. A potem dopiero zaczęli go analizować, kiedy im wygarnął mocno, kiedy powiedział twarde słowa, kiedy odmówił uczynienia cudu. Drodzy bracia i siostry, oczywiście ja tu nie chcę krytykować ludzi świeckich, bo my księża może tak mówimy, że ludzie mówią, czy ja go słyszę, czy nie słyszę, to i tak to samo, mój stan wiedzy jest taki sam. To jest, dlatego powiedziałem, że my wszyscy bijemy Mistrzostwa Świata, jeśli chodzi o takie niesłyszenie, nierozumienie i zawieszenie w jakiejś próżni. To spróbujmy się dzisiaj pilnie wsłuchać, co nam te 8 błogosławieństw mówi. Co nam Pan Bóg mówi przez ten tekst, który jest w istocie szokujący, naprawdę jest szokujący. A żeby go przybliżyć, tę prawdę, że jesteśmy szczęśliwi, kiedy płaczemy, że jesteśmy szczęśliwi, kiedy nas obrażają, że jesteśmy szczęśliwi, kiedy cierpimy, to posłużę się tutaj jeszcze cytatem z wypowiedzi świętego Franciszka z Asyżu. To się zachowało w pismach. Franciszkanie dużo wtedy nie pisali. Skoro oni to spisali i to przetrwało do dzisiejszego dnia, to znaczy, że to było bardzo ważne. A co takiego? Kiedyś święty Franciszek powiedział do brata Leona: siadaj i pisz, a ja ci powiem, co to jest prawdziwa radość. Proszę Państwa, będzie teraz, co to jest prawdziwa radość. I święty Franciszek mówi: przybywa posłaniec i oznajmia, że wszyscy rycerze z Paryża wstąpili do zakonu. Napisz, że to nie jest prawdziwa radość. Podobnie wszyscy zwierzchnicy kościelni z tamtej strony Alp, arcybiskupi, biskupi, tak samo król Francji i król Anglii wstąpili do zakonu. Napisz, to nie jest prawdziwa radość. Również bracia moi poszli do niewierzących i nawrócili wszystkich na wiarę. Również, że i ja mam tak wielką łaskę od Boga, iż uzdrawiam chorych i czynię wiele cudów. Powiadam ci, to nie jest prawdziwa radość. Lecz co to jest prawdziwa radość?
Powracam z Perugii i przybywam tu późną nocą, a jest błotnista pora zimowa i aż tak mroźna, że na obrzeżach habitu zastygają sople zimnego lodu i ranią nieustannie moje nogi i krew płynie z moich ran. I cały obłocony pośród zimna i lodu przychodzę do drzwi, a gdy długo kołatałem i wołałem, przychodzi brat i pyta, kto ty jesteś? A ja odpowiadam, Franciszek. A tenże mówi, wynoś się, to nie jest odpowiednia pora na wędrowanie, nie wejdziesz. I gdy ponownie nalegam, przypuśćmy, że ów powie, wynoś się, ty jesteś jakimś prostakiem i odmieńcem, nie pasujesz do nas, jest nas aż tylu i nie jesteśmy tacy, żebyśmy jeszcze ciebie potrzebowali. A ja nadal stoję u drzwi i błagam na miłość boską, przygarnijcie mnie na tę noc. A ów mówi, przypuśćmy, odpowie, nie uczynię tego, udaj się gdzie indziej i tam proś. Mówi święty Franciszek, powiadam ci, iż jeśli zachowam cierpliwość i nie poniosę mnie nerwy, w tym jest prawdziwa radość i zbawienie duszy. Drodzy bracia i siostry, przełóżmy sobie to tak króciutko na nasz współczesny język. Pojechałeś na delegację, powiedziałeś żonie, że wrócisz w piątek rano, ale jest pociąg, że jeszcze w czwartek wieczorem możesz pojechać. Wsiadasz w pociąg, myślisz, jak się żona ucieszy, jak się żona ucieszy, że wrócę w czwartek wieczorem. Jedziesz, komórka wyładowana, nie masz karty telefonicznej, dzwonisz do domofonu w 12:30 w nocy, żona się ciebie w ogóle nie spodziewa. Kto tam? To ja, twój mąż. Głupie żarty. Pff, domofon wyłączony. 12:30 w nocy, nie masz kluczy, nie masz komórki, nie masz karty, nie masz pieniędzy. Jedziesz na centralny, na centralnym wynocha sprzątanie. 2:00 w nocy. Możesz pojechać do matki, ale matka ci powie, wyrzuciła cię z domu, tak? Możesz pojechać do znajomych, ale nikt znajomych nie uwierzy w ten numer, tylko wszyscy powiedzą, wyrzuciła go z domu i chodził po Warszawie i nie miał gdzie spać. Proszę Państwa, wściec się można. Można chodzić na Jerozolimski i wymyślać akt oskarżenia kończący się karą śmierci dla żony. Co ja jej jutro powiem? Ty wariatko, ty beznadziejnie, całą noc. Proszę Państwa, ktoś powie, ale ksiądz wymyślił numer. Niekoniecznie. Tu z księdzem Piotrem się uśmiechamy, bo kiedyś przyjechał ksiądz do świętej Anny i pojechał odwiedzić znajomych. A my księża tego nie zauważyliśmy, że go nie ma w pokoju gościnnym i zamknęliśmy świętą Annę na wszystkie spusty. I ksiądz gość nocował na centralnym. Na szczęście był wyrozumiały i nam rano nie spuścił manta, ale to się zdarzyło i to mniej niż rok temu.
Święty Franciszek przedstawia sytuację totalnie niesprawiedliwą. Prosi, błaga, jestem Franciszek, nie wygłupiaj się, jakiś ciebie Franciszek. Poranione nogi, krew mi leci z nóg. Wynocha, nie wpuścimy cię. I on mówi, jeśli się nie zdenerwujesz na nich i nie wkurzysz, to jest najprawdziwsza radość. Proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz, że w tej historii nic nie ma o Panu Bogu i nic nie ma o pocieszeniu. My byśmy spodziewali się, że święty Franciszek powie: i Matka Boska mi się pokazała, i płaszczem mnie otuliła, i mleka mi gorący kubek dała. Nie, nic o żadnym pocieszeniu. Proszę Państwa, nie ma żadnego pocieszenia. Jesteś z poranionymi nogami w środku nocy na ulicy i nie masz żadnego pocieszenia. Żadnej, bo jeszcze ktoś by się ratował satysfakcją, ale żonie nawrzucam. Tak będzie mnie błagała o litość. To jeszcze by się pocieszał tą wizją. Nie, nie mam żadnej wizji. Rano do niej zastukam i powiem: cześć kochanie, no miałem miłą noc. I nic jej nie powiem. Rozumiecie? Prawdziwa radość polega na tym, kiedy znikąd nie masz pocieszenia. I się dziwisz. Powinienem się wściekać, powinienem rzucać kamieniami, powinienem kląć, powinienem się żalić, powinienem... A ja tego nie robię. Jestem spokojny. To jest największa radość na świecie. Drodzy Państwo, radością nie jest cierpienie tego świętego Franciszka, że on z tymi poranionymi nogami stuka do klasztoru. Radość polega na tym, że ja się nie wściekam. Ale masz jakieś pocieszenie, masz jakąś nadzieję. Nie mam żadnej nadziei, żadnego pocieszenia i się nie wściekam. O czym to świadczy? Bóg mnie umacnia. Kochani, rozróżnijmy: Bóg mnie umacnia, a pocieszenie Boga mnie umacnia. Pan Bóg może nas pocieszyć przez coś. Przez wlanie jakiejś łaski specjalnej, przez uspokojenie nerwów, przez nasycenie głodu, przez spotkanie jakiegoś człowieka. Pan Bóg może to zrobić, ale kiedy On nie robi nic. Pan Bóg jest z innego świata. Kiedy ktoś mówi, opieram się na Panu Bogu, to znaczy na niczym się nie opieram. Kiedy ja proszę, Panie Boże, pociesz mnie, załatw mi zdrowie, wlej w moje serca otuchę, to ja już proszę o coś. Pan Bóg może to zrobić. I to też jest pocieszenie, ale to nie jest największa radość. Największa radość, kiedy nie masz żadnego pocieszenia. Ani otuchy, ani łaski, ani nadziei. Sam Bóg jest twoim pocieszeniem. Znikąd nie ma pomocy. Kochani, my często Pana Boga chcemy wpisać w naszą ziemską rzeczywistość i tracimy tym samym szansę na to, żeby dostać tę radość największą, doskonałą i najwspanialszą i pełną. Ktoś mówi, wszyscy mi mówią, że jestem głupi. To przyjdę do kościoła i tu usłyszę, jesteś dobry, kochany, Jezus cię kocha. Proszę zwrócić uwagę, przychodzę do Pana Boga po coś ludzkiego, a zapragnij czegoś nadludzkiego, czegoś nieludzkiego. Zapragnij tego pocieszenia w głodzie, w biedzie, w nędzy i powiedz, nic mi, Panie Boże, nie dawaj, tylko siebie mi daj. A Ty jesteś z innego świata, Ty jesteś poza zmysłami, poza moim systemem uczuciowym, więc ja nie odczuję żadnej ulgi. I to jest pełna radość. Kochani, niech każdy z nas oby poczuł pewien zgrzyt, słuchając Bożych błogosławieństw. Bo ten tekst, proszę Państwa, ładnie brzmi. Niemen, Markowski, Sojka nagrali 8 błogosławieństw. Ładny kawałek, ktoś powie. Człowiek, ładny kawałek, przecież to jest program dla wariatów. Jak będziesz nieszczęśliwy, to będziesz szczęśliwy. Jak będziesz smutny, to będziesz wesoły. Jak będą cię tłukli, to ci będzie przyjemnie. No to jest 8 błogosławieństw. Nie no, Panie Boże, siedzę nad tym tekstem i zgrzytam zębami. Ale kiedy odkryjemy tę tajemnicę, mamy szansę dostania radości pełnej. W całkowitym opuszczeniu, w całkowitym... I proszę Państwa, tutaj proszę zwrócić uwagę, jaki Jezus był szczęśliwy na Golgocie. On nie miał żadnego pocieszenia. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Żadnej... Jaki on jest spokojny. Modli się za setnika, rozmawia spokojnie z dobrym łotrem i pamięta o Matce Bożej. Janowi daje matkę, matce daje Jana. Zwróćcie uwagę, jaki on jest pełen pokoju, a przecież jest w sytuacji po ludzku tragicznej, najdramatyczniejsza egzekucja świata. Jaki Jezus był na Golgocie szczęśliwy na zasadzie tej paradoksalnej mądrości, że jak znikąd nie masz pocieszenia i tylko się w Bogu zanurzasz, to On ci da pełną radość. Kochani, pokój serca, którego tak często szukamy, nie polega na tym, że ja powiem, fajnie mi ostatnio idzie. Wczoraj byłem na imprezie, nie pokłóciłem się z nikim, fajnie z dziewczyną, w czystości, żeśmy się rozstali. Przedwczoraj byłem u spowiedzi, dzisiaj rano fajna niedziela, obiad, taka tam rodzinka była, żeśmy sobie fajnie pogadali. Na jutro mam ćwiczenia różne, już mam przygotowane, wszystko do pracy jestem przygotowany, wieczorem się spotykam ze znajomymi, fajnie żyję. Kochani, jeśli my nasze szczęście oprzemy na tym, że nam fajnie idzie, dobrze idzie, nawet zgodnie z przykazaniami idzie, to ciągle będziemy się bali, że to się zawali i prędzej czy później się jakoś zawali. Nasze szczęście trzeba oprzeć na tym, że Bóg jest miłosierny. Kochani, nie wiem jak wy, ten przykład mówiłem wiele razy, jak idę Byłem młody, chodziłem do domu i szedłem do mamy. Ja byłem na 100% pewny, że coś dostanę do jedzenia. Na 100%. Nie dlatego, że ja przyniosłem jedzenie, że jestem taki wspaniały. Dlatego, że moja mama była dobra, jest dobra i zawsze synkowi kanapkę dała. I to powinno być nasze szczęście, że jeśli ja przyjdę pokorny do Boga, to On mnie zawsze przyjmie. Nie zawsze udzieli mi pocieszenia. Nie zawsze da mi coś po ludzku, nie zawsze ustawi sprawy, ale da mi siebie, a On jest fundamentem tej pełnej radości. Jeśli mam takiego 100-procentowego przyjaciela, taką matkę, taką kochającą żonę, to kiedy ja od nich jeść nie dostanę? Jak do nich nie pójdę. Jak do nich nie pójdę. Ale jak pójdę, to na pewno dostanę, na 100% dostanę. Jeśli ktoś ma zamknięte drzwi do tej pełnej radości, to mu powiem radosną wieść. Konfesjonały są czynne. Konfesjonały są czynne. I pełna radość na nas czeka. Pełna radość na nas czeka. I proszę Państwa, mocno sobie to wbijmy do głowy, bo może dziś wieczorem ktoś cię nie wpuści do domu i powie, ty dowcipnisiu, spadaj stąd i wyłączy domofon. Poczekajcie, to nie jest, ale mnie trafiło przekleństwo, no tak się wkurzyłem, no takiego mam farta, taki dureń jeden kumpel mnie nie wpuścił, jechałem do niego na Chomiczówkę czy na Ursynów. Uważaj, to jest Boga zaproszenie do pełnej radości. I może się zdziwisz, a nie będziesz klął i w pokoju odejdziesz od tych zamkniętych drzwi. I w pokoju przeżyjesz czas, który jeszcze nie tak dawno przeżyłbyś właśnie na przeklinaniu i sądzeniu w myślach. Bóg nas zaprasza przez 8 błogosławieństw do pełnej radości. To nie jest dowód, kochani, to nie jest dowód, że z A wynika z B, z B wynika C, z C wynika D. Widzicie, będziemy radośni. To jest świadectwo Chrystusa. On wie, co mówi. To jest nielogiczne. To nie ma żadnej argumentacji. Tego nie przedstawi żaden analityk. To nam może powiedzieć tylko świadek. Kochani, czytałem sporo, bo jest rok Kolbego. Ja też dopiero się niedawno dowiedziałem, że jest rok Maksymiliana Kolbego, 2011. I czytałem o nim, że on, kiedy był już skazany na śmierć, kiedy go tam SS-mani prowadzili, miał taki pokój w oczach, on skazany do więź bunkra głodowego, że Niemcy mu mówili, nie patrz na nas, nie patrz na nas, patrz w ziemię. Nie mogli tego wzroku wytrzymać. Skazany na śmierć. I mówili, że kiedy już weszli do bunkra głodowego, kiedy już oni wszyscy umarli z głodu, to ci skazańcy mieli na twarzach ogromne grymasy bólu, cierpienia, jakiegoś upokarzającego upodlenia, które Niemcy zafundowali. Maksymilian Kolbe miał twarz nieprawdopodobnie spokojną. Znikąd nie miał pociechy i umierał w pokoju. Kochani, pragnijmy nie tylko, żeby Pan Jezus mnie po główce pogłaskał, żeby właśnie Matka Boża mnie płaszczem otuliła, żeby święty Franciszek mi jakąś sprawę załatwił. Pełnej radości pragnijmy. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Amen.
Do Boga, który zaprasza nas w świat pełnej radości, zanieśmy nasze prośby i błagania. Módlmy się za Kościół Święty, aby dla wszystkich chrześcijan tekst i treść ośmiu błogosławieństw była chlebem powszednim. Ciebie prosimy. Za wszystkich studentów, którzy zdają egzaminy podczas zimowej sesji, niech wiedza, ta ziemska, doczesna wiedza przybliża ich do wiedzy Bożej nadprzyrodzonej, do pełni prawdy. Ciebie prosimy. Za wszystkich, którzy szczęśliwie odpoczywają na feriach zimowych, niech ten czas stanie się dla nich okazją rekreacji ciała, ducha. Niech Bóg oddali od nich pokusę grzechu. Ciebie prosimy. Pomódlmy się w intencji dziękczynno-błagalnej o dalsze błogosławieństwo dla Heleny, Teresy, Jadwigi. Ciebie prosimy. Za zmarłego Marka Urbasia z prośbą o życie wieczne dla niego. Ciebie prosimy. I za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy uspokojeni łaską Chrystusa dzielnie szli przez życie. Ciebie prosimy. Panie Jezu Chryste, daj nam taką pokorę, abyśmy potrafili z Twoich rąk przyjąć zaproszenie do przeżycia pełnej radości, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.